Popatrzmy, Kamil Stoch, debiutancki zawody, debiutancki konkurs w tym sezonie dla naszego skoczka. Dwunasty po pierwszej serii, sto dwadzieścia dziewięć metrów, no i teraz sto dwadzieścia siedem i pół. To tyle, by nawiązać rywalizację z prowadzącą parą Jernej Damian Daiki Ito. No i Kamil Stoch szybujący, brawo! Ładnie, dobrze, daleko, sam jest zadowolony, ten gest, który pokazał po wylądowaniu, również go cieszy ta dobra dyspozycja. sto dwadzieścia dziewięć metrów, teraz sto trzydzieści jeden. jednej dziesiątej metra na sekundę, a więc niezłe warunki, w jakich ma skakać Kamil. Popatrz. sto osiemnaście metrów, dobra trajektoria wysoko. No i łapiemy, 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 łapiemy te metry, brawo! Znakomity skok Kamila, świetnie! To jest to, o czym Kamil mówi, kiedy przestaje się kombinować. W ekranach pamiętamy czwarte miejsce w Oberstdorfie, piętnasty w Garmisch, teraz Innsbruck, dziesiąte miejsce po pierwszej serii, sto dwadzieścia siedem metrów, sto trzydzieści potrzebuje Kamil, by objąć prowadzenie, jest wysoko i teraz pięknie, i teraz wspaniale, i teraz tak jak podczas pierwszej serii, sto trzydzieści metrów, trzy metry dalej.
We wczorajszych kwalifikacjach, dziś w serii próbnej dwieście trzynaście metrów. Kamil Stoch. Będzie ponad dwieście metrów. Znakomity, powyżej rozmiaru skoczni lot Kamila. Świetnie, no brawo. Znakomity początek w wykonaniu pierwszego z biało-czerwonych. Dziesiątych. Piękny skok Romana Koudelki.
I wymowny gest Richarda Schallerta, faktycznie to cmoknięcie i Kamil Stoch. Dziewiąty po pierwszej serii, sto trzydzieści metrów, teraz sto czterdzieści, by walczyć z Romanem Koudelką. Wierzymy w to, że Kamil jest w stanie skoczyć tak daleko i popatrzmy na lot Kamila, ładnie. Niezły skok reprezentanta Polski, znacznie lepiej, sto trzydzieści siedem i pół metra, siedem i pół metra dalej niż podczas pierwszej serii.
W serii próbnej dwieście trzydzieści i pół, mistrz świata z Val di Fiemme, dwukrotny mistrz olimpijski, ale także zwycięzca już Planicy z dwa tysiące jedenastego roku, Kamil Stoch jest już na rozbiegu i potrafi znakomicie wyczuć parabolę lotu optymalną. Czy będzie to daleki skok? Jest wysoko i jest pięknie! A więc no jeszcze tutaj przed samą prawie linią.
sto trzydzieści siedem metrów. Kamil, lecisz, bo chcesz, lecisz, bo sprawia ci to przyjemność, bo jest to twoją pasją, bo jest to twoim hobby. Teraz tak jak w Zakopanem, tak teraz po zwycięstwo Kamil Stoch wygrywa po raz piętnasty, postawił kropkę nad i. Wczoraj piąte miejsce, dzisiaj w pierwszej serii sto dwadzieścia cztery metry. Teraz widzą Państwo sto trzydzieści pięć, by pokonać Petera Prevca. Czy będzie w stanie tak daleko skoczyć Kamil Stoch? Pięknie! Znakomicie! To jest ta petarda, to jest to odpalenie w stylu wielkiego mistrza. sto trzydzieści cztery metry. Pięknie!
Kamil, który ma znakomitą formę, widzimy wiatr cały czas pod narty, zobaczymy, jak mocny będzie podmuch i jak daleko poniesie reprezentanta Polski. Spokojna sylwetka w locie, będzie daleki lot, bardzo daleki! Przepiękne lądowanie, wspaniała odległość Kamila, cudowny skok naszego mistrza, sto czterdzieści siedem i pół metra.
Pierwszy wygrał Małysz, on wygrał trzeci, później to pożegnanie wspólne na podium z Adamem w Planicy i teraz daleko, żeby to było daleko, jest pięknie! A więc liczy się piękny skok, chyba najlepszy z tych wszystkich, które do tej pory oddał, sto trzydzieści cztery metry. W Zakopanem w dwa tysiące jedenastym roku w trzecim konkursie yy, tam padł Adam Małysz, yy, po prostu przewrócił się, wielka legenda tej krokwi, wielka legenda polskich skoków, a on wygrał, przejął naturalnie pałeczkę i teraz wydaje mi się po sprawie trzecia wygrana tutaj w Zakopanem Kamila Stocha. To muszą być noty po dziewiętnaście, nawet wyższe powinny być, tak jak w pierwszej, yy, dwadzieścia swoich symboli pokazujących, że jest przekonanie, że jest dobrze, jest lepiej niż dobrze, jest pięknie. dwieście siedemdziesiąt sześć i dwa wygrał o dwa i trzy, trzeci raz, trzeci raz w Zakopanem.
Będzie potrzebował Kamil do tego, by pokonać Daiki Ito. Około stu trzydziestu, stu trzydziestu jeden metrów. Jest w stanie skoczyć tak daleko Kamil. Pięknie, ładnie, stylowo, szybujący w powietrzu Kamil Stoch!
Chyba nowy rekord skoczni.
Pięknie! Kto wie, czy to nie jest powyżej stu czterdziestu metrów. sto czterdzieści metrów, a więc wyrównał rekord Roara Ekkelsoya, ale ma dodanych trzynaście i pół za skrócony rozbieg. sto czterdzieści metrów, noty trzy razy dziewiętnaście i pół, jedna dziewiętnastka, osiemnaście i pół punktu. Kamil Stoch bez dwóch zdań będzie liderem z ogromną, myślę, przewagą.
Czy jo łopiec nie młody, czy jo nimo urody, siwe łocka, czarne brwi, pójdzie dziewce, bo mnie mdli, a ją tobie rada mom, co mnie pyto sto ci dom, czy barana, czy kozę, czy się sama położę. Kalina, malina rosiła korole, gorole, gorole, czerwone gorole. Kalina, malina rosiła korole, gorole, gorole, czerwone gorole. Stosę jedna, stosę dwie, stoi baca u jedle, stoi baca pod buczkiem, czy to łowce kłobuczkiem, z południa się schyliło, łowiecek pohybiło, kajsu jedna, kajsu dwie, stoi baca u jedle, kalina, malina.